Pokażę wam, jak koleś dzisiaj wywalił busem od nas. Zobaczcie, cały przód rozwalony, wywalił w jakieś barierki. Jest tam na jakiejś obserwacji. Coś tam z barkiem, czy coś takiego. Zaraz zobaczymy dalej, czy tutaj coś mocniejszego jest. Poduszka wyskoczyła. No jak widzicie, to nie jest praca dla każdego. Ta praca jest niebezpieczna, tym bardziej jeśli ktoś nie ma oczu dookoła głowy, wyjeżdża każdego dnia na trasę, na zmęczeniu, niezmęczeniu, to trzeba uważać i też nie siedzieć w telefonie jak niektórzy. Tu kolejny bus pojechał. No i widzicie. Chwila nieuwagi i nieszczęście gotowe. U nas takich busów jest pełno rozwalonych, może nie aż tak, ale są. Dobra, jadę dalej pracować. Pamiętajcie o obserwacji. No i trzymajcie się, cześć.